Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zainwestować małe kwoty, aby mieć bardzo duże stopy zwrotu. I z miejsca mówię, to jest moja prywatna opinia, nie należy się tym w ogóle sugerować, to nie jest żadna rekomendacja inwestycyjna i przed zainwestowaniem jakichkolwiek pieniędzy trzeba liczyć się z ich stratą, no i też trzeba udać się do odpowiedniego doradcy, który ma odpowiednie licencje. Ale jeżeli jesteście zainteresowani moją opinią, to serdecznie zapraszam do oglądania. W zeszłym roku zrobiłem bardzo podobny odcinek, z tym, że jak mówiłem o inwestowaniu pięćdziesięciu czy tam stu tysięcy złotych, ludzie mówili: Adrian, przecież miały być małe kwoty. No ja uważam, żeby, że żeby wejść na rynek akcji, przynajmniej trzeba mieć te sto tysięcy, żeby w odpowiedni sposób zdywersyfikować portfel, bo poniżej tej kwoty będzie bardzo trudno. Ale, ale dzisiaj zrobiłem specjalny odcinek dla osób, które mają do zainwestowania pięćset, tysiąc złotych, tysiąc pięćset, dwa tysiące złotych. Przedstawię Wam kilka moich propozycji i liczcie się z tym, że to będą propozycje, które będą wymagały podjęcia bardzo dużego ryzyka. Przy większym kapitale nie odważyłbym się w te inwestycje wchodzić, tak? Albo przynajmniej w część nich. Ok, jedziemy od razu z tematem, więc punkt pierwszy, kryptowaluty. E, możecie się zastanawiać, dlaczego ja mówię w ogóle o kryptowalutach, tak? Skoro wielokrotnie przestrzegałem na tym kanale przed inwestowaniem w krypto. To nie jest tak, że ja jestem przeciwnikiem kryptowalut. Mam spore ilości Ethereum, mam trochę Bitcoina, Ripple i mam też inne e, kryptowaluty, takie mniejsze, ale w dużo mniejszej, mniejszej po prostu e, ilości. I teraz ilości w takim sensie, że po prostu mniej kapitału jest tam zainwestowane. I teraz tak, czy ja jestem przeciwnikiem kryptowalut? Nie, ale jest to rynek czysto spekulacyjny. Osoby, które sobie myślą, że Bitcoin w ciągu następnych dwóch lat zmieni całkowicie naszą rzeczywistość, są w błędzie. I wystarczy sobie popatrzeć na internet. Ja jestem człowiekiem, który urodził się w osiemdziesiątym ósmym, pamiętam lata dziewięćdziesiąte, jak powstawał internet. Miałem bardzo szybko swoją drogą internet. Ehm, oczywiście mogłem tam korzystać z niego na pół godziny tygodniowo, ale miałem bardzo szybko dostęp do internetu, też miałem fajne, fajne kontakty z nauczycielami, więc mogłem na przykład w szkole zostawać na, po lekcjach i na przykład siedzieć sobie na internecie. Pamiętam czasy kafejek internetowych i pamiętam, jak wtedy ludzie podchodzili do internetu. Dla większości ludzi to była chwilowa moda, inwestorzy też tak, trakto-, tak to traktowali. Potem zaczęło to wszystko rosnąć i przyspieszać. Koniec lat dziewięćdziesiątych, bańka na dotcomach i wtedy inwestorzy z całego świata, tak naprawdę z Europy, z Ameryki inwestowali w spółki, które miały końcówkę dot com, więc wystarczyło założyć sobie nawet spółkę, która nie przynosiła dochodu z końcówką dot com, wejść na giełdę i zgarnąć kasę i bardzo łatwo było zgarnąć kasę od inwestorów, a inwestorzy też pakowali w to pieniądze. I mam wrażenie, że właśnie z kryptowalutami było dokładnie tak samo w dwa tysiące siedemnastym roku i tak może być w przyszłym roku albo pod koniec przyszłego roku.
Ale jeżeli popatrzymy sobie na to, co się działo kiedyś i na to, co się dzieje z rynkiem kryptowalut, to widzę tu pewną analogię. Jak właśnie była ta bańka dotcomów i ona pękła, inwestorzy zrozumieli, że nie można po prostu kupować spółek tylko dlatego, że mają końcówkę dot com. I zaczęli inwestować w te spółki bardzo ostrożnie. Internet generalnie zmienił nasze życie. Mamy rok dwa, końcówkę roku dwa tysiące dwudziestego. Internet jest częścią naszego życia. Dzisiaj robimy zakupy w internecie, uczymy się w internecie, robimy dosłownie wszystko online, tak? Nawet możemy rozmawiać z innymi ludźmi w internecie. Internet zmienił nasze życie. I dzisiaj te spółki, które są już technologiczne, które są bardzo wysoko wyceniane na rynku akcji, one mają już rację bytu takich cen, które teraz są. Z tego względu, że internet stał się częścią naszego życia i to są spółki, które nie wymagają dużego kapitału, aby generować duży, duży zysk, tak? I teraz jak będzie z kryptowalutami? Z kryptowalutami będzie bardzo podobnie. Dzisiaj powstaje, powstaje różne, powstają różne projekty w świecie kryptografii i ludzie w to inwestują pieniądze, ale te projekty w większości okażą się zwykłymi wydmuszkami i tylko część tych firm przetrwa następne dziesięć piętnaście lat. I być może za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat będziemy płacili kryptowalutami, ale też nie wiemy, czy na przykład będziemy płacili bitcoinem, czy będziemy wykorzystywali Ethereum, czy będziemy wykorzystywali Litecoina, czy jakiekolwiek, jakąkolwiek inną kryptowalutę. Dlatego jest to rynek teraz, na dzień dzisiejszy, mocno spekulacyjny i nie rozpędzajcie się tak, w takim sensie, że kryptowaluty to, to jest tylko jedyna forma przyszłego życia. Pieniądz cyfrowy ma rację bytu, ale nie wiadomo, czy w takiej formie, jak, jaką on jest dzisiaj. I dzisiaj jesteśmy na etapie, gdzie można jeszcze sporo na tym zarobić właśnie ze względu na to, że inwestorzy wierzą, że w krótkim czasie ta technologia zmieni nasze życie. Ona zmieni, ale niekoniecznie w krótkim czasie. To może być za dwadzieścia lat, to może być za dwadzieścia pięć lat, tak? Więc wtedy faktycznie może być tak, że będziemy płacili tylko i wyłącznie kryptowalutami. Ale no, na tym etapie to dopiero wszystko wchodzi i jesteśmy na, w interne-, tak jak z internetem byliśmy w latach dziewięćdziesiątych, pod koniec lat dziewięćdziesiątych, tak teraz jesteśmy z kryptowalutami pod, właśnie w tym samym momencie. I teraz, jak, jeżeli chcesz inwestować w kryptowaluty, w co ja bym osobiście zainwestował? Byłby to Bitcoin, byłoby to Ethereum i ewentualnie Ripple. I teraz znowu ktoś powie, jak możesz inwestować w Ripple, nie? No to, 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 to jest po prostu czysta, czysta spekulacja inwestowanie w kryptowaluty. I jeżeli już mam wkładać jakiekolwiek pieniądze, nawet małe w kryptowaluty, to nie będę inwestował je w projekt, który dzisiaj jest, a jutro go niekoniecznie musi, nie, niekoniecznie musi być. Wielokrotnie już było na rynku kryptografii tak, że pojawiła się jakaś firma, zebrała parę milionów i zamieniła swoją stronę na napis penis, nie? Więc generalnie było wielu oszustów, I wielu oszustów jeszcze będzie, a ponadto większość tych kryptowalut i tak nie będzie używana za piętnaście dwadzieścia lat. Tylko nieliczne przetrwają, nie wiadomo, czy to będzie bitcoin, ale też powstaną takie, albo już powstają takie, które będą miały prym. Tak jak powstawała bańka dotcomu, było wiele firm z końcówką dot com, ale przetrwały takie firmy jak Amazon, jak Netflix, tak? Więc generalnie tak samo będzie za piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat z kryptowalutami. Więc jeżeli ja bym dzisiaj inwestował już w tak spe-, spekulacyjny rynek, gdzie korekty są po siedemdziesiąt procent, to robiłbym to tylko i wyłącznie na tych trzech popularnych kryptowalutach, ponieważ one są znane społeczności, one mają pewną markę, mają pewien brand i jeżeli będzie płynął kapitał, to będzie płynął w te trzy kryptowaluty. I to nie jest tak, że te kryptowaluty dają zarobić najwięcej. Prawdopodobnie one nie dają zarobić najwięcej, ale też stosunek ryzyka jest zupełnie inny niż kiedy inwestujesz w jakąś kryptowalutę, która powstała, nie wiem, w zeszłym miesiącu, tak? Więc e, będą, zobacz sobie na przykład na, na, sw-, na swój telefon, zobacz sobie, jakie były największe wzrosty w ciągu dwudziestu czterech godzin, to zobaczysz, że niektóre kryptowaluty miały po sto tysięcy procent. Ale <laughs> ty nigdy nie wiesz, co ty trafisz i nigdy nie wiesz, może być tak, że kryptowaluta wejdzie w, pójdzie do góry, a za chwilę spadnie i nic z tego nie, nie będzie, nie? I to jest bardzo mocno spekulacyjny rynek. Traktuj go jako spekulację i tylko bardzo niewielkie oszczędności, jeżeli chcesz tam wejść, po prostu powinieneś to lokować. I to nie jest tak, że ja to mówię jako inwestor, który woli papiery wartościowe, tylko mówię to jako człowiek, który myśli rozsądnie. To jest rynek, który może sporo dać zarobić, ale też ryzyko jest duże. No, więc tak, kryptowaluty, ale te popularne i uważam, że tam na ten rynek, na, na te kryptowaluty popłynie kapitał. Jeżeli będzie hossa, a wszystko na to wskazuje, że najbliższy rok będzie hossą na rynku, na rynku kryptowalut, to raczej kapitał popłynie w te trzy kryptowaluty. Oczywiście popłynie też w inne kryptowaluty, może w jakieś altcoiny, które są dzisiaj mniej znane, ale tak jak mówię, generalnie jest to rynek spekulacyjny i w takim sensie należy go traktować. Punkt drugi. E T F-y na modne trendy. W Stanach Zjednoczonych są różne trendy, które są teraz aktualnie na topie i na tych trendach można zrobić więcej. Na przykład technologia pięć G, sztuczna inteligencja, robotyka, zielona energia, spółki kanabis. To, to po prostu To są po prostu te części rynku, które dają dużo większe stopy zwrotu, ale też kosztem większego ryzyka. I zamiast szukać konkretnych spółek, które mogą urosnąć i poświęcić czas na analizowanie tych spółek, po prostu kupujesz sobie E T F-a, który daje Ci ekspozycję na konkretny rynek. Czyli to tak jakbyś zainwestował po troszku w każdą z tych spółek, tak? One są oczywiście w odpowiedni sposób dobierane do tego funduszu, ten fundusz się rebalansuje, nie będę teraz o tym wszystkim mówił. Chodzi o to, że jeżeli kupisz sobie takiego E T F-a, a można to zrobić za pomocą brokera, na przykład takiego jak Interactive Brokers, i I, i po prostu możesz kupić E T F-a na konkretny sektor. I teraz tak, jak jest z tymi trendami? Kiedy okazało się i napłynęła na rynek wiadomość o tym, że Joe Biden zostanie prezydentem Stanów Zjednoczonych, naraz okazało się, że niektóre spółki cannabis w ciągu jednej doby urosły ponad dziewięćdziesiąt procent. Tak samo spółki, które produkują zieloną energię i są po prostu spółki, które będą rosły w, w okresie prezydentury Joe Bidena, z tego względu, że on po prostu już zapowiedział, że będzie te sektory rozwijał, czyli on będzie na przykład za-, zamykał, e, ciężki przemysł, a będzie inwestował w zieloną energię, tak? I już po prostu spekulacyjnie inwestorzy, e, chcą się ustawić pod to, co, e, co powiedział, co, co się po prostu dzieje na świecie. I teraz możesz lubić, e, pewne rzeczy lub nie, możesz być zwolennikiem lub przeciwnikiem, ale tutaj chodzi o inwestowanie i staraj się nie dorabiać pewnej ideologii. Jak ja mówię o tym, że ja zainwestowałem w, w technologię pięć G, to nie mówię o tym, że zainwestowałem bezpośrednio w tą technologię, tylko zainwestowałem w spółki, które na przykład stawiają maszty. Na pewno słyszałeś o takiej spółce jak Ericsson, nie? E, osoby, które są w moim wieku, prawdopodobnie będą pamiętały, że były takie telefony. I teraz ta spółka całkiem dobrze sobie radzi właśnie w stawianiu masztów pięć G. I ja zainwestowałem w tą spółkę chyba na początku zeszłego roku, czy tego roku i całkiem dobrze już na tym wychodzę. Więc są pewne spółki w tym sektorze, które czasami nie są bezpośrednio związane z jakąś technologią, ale są w tym sektorze. I możesz zainwestować w taki fundusz E T F, który daje Ci ekspozycję na cały rynek i dzięki temu, że inwestujesz w takie modne trendy, masz większą szansę zarobku, przy okazji z wie-, z, z większym ryzykiem to się wiąże. I według mnie to też jest bardzo ciekawa inwestycja. Aha, zanim jeszcze przejdę do kolejnego punktu, zapisałem sobie pewne rzeczy, które powinny Ci coś uświadomić. Jeżeli byłbyś w stanie wypracować dwadzieścia procent rocznie na rynku, mm, to po trzydziestu latach z pięciuset złotych zrobiłoby Ci się sto osiemnaście tysięcy. Wydaje się, że jest to niedużo po tylu latach, ale generalnie jeżeli popatrzymy sobie na stopę zwrotu, to jest całkiem spora. Ale teraz, gdybyś co miesiąc inwestował pięćset złotych, czyli co miesiąc byś dopłacał do swojego portfela, czyli rocznie sześć tysięcy złotych, zachowując tą dwudziestoprocentową stopę zwrotu, to po trzydziestu latach będziesz miał ponad siedem milionów złotych na koncie. Co oznacza, że samo zainwestowanie małej kwoty to nie zawsze jest coś, co chcesz zrobić, to jest coś, od czego chcesz zacząć. Jeżeli myślisz o dużych pieniądzach, a masz bardzo małe pieniądze do inwestowania, to powinieneś robić to regularnie i starać się mieć odpowiednie stopy zwrotu. Dzięki temu po tych dwudziestu pięciu, trzydziestu latach będziesz zarabiał bardzo i to bardzo dużo, czy to inwestując w E T F-a, czy na rynku akcji. Chodzi o to, żeby być regularnym w inwestowaniu i inwestować nawet małe kwoty, ale żeby to robić w sposób regularny. Punkt trzeci. Nie ukrywam, że jest to mój ulubiony punkt, czyli nic innego jak biznes internetowy. Ja swój biznes zaczynałem robić jedenaście lat temu, mając pięćdziesiąt złotych w kieszeni. Oczywiście musiałem troszeczkę pogłówkować, żeby dostać domenę, serwer, musiałem się z niektórymi ludźmi dogadać, Ale zaczynałem naprawdę od niewielkiej kwoty. I uważam, że jest to fajny biznes, pod warunkiem, że nie wpadniesz na sklep internetowy, który trzeba mocno zatowarować. E, więc jeżeli na przykład myślisz o biznesie internetowym, to polecam Ci tutaj usługi, consulting albo sprzedaż kursów wiedzy. I teraz tak, jak to jest? Usługi to jest coś, co ludzie chętnie kupują. To jest najłatwiej sprzedać, z tym, że to wymaga Twojego czasu. I od tego polecam Ci w ogóle zacząć. Czyli naucz się jakiejś umiejętności. Dzisiaj masz na przykład, nie wiem, rewolucję Google, gdzie możesz y, pójść na ich stronę, przejść tam jakiś kurs i mieć już jakieś podstawowe umiejętności na temat reklamy. Na początku możesz pracować dla kogoś, biorąc procenty od tego, co zarobi, ale to będzie dla Ciebie dobra szkoła. I w tym momencie mm, będziesz zdobywał pewne umiejętności, które potem możesz rozwijać, tak? I w pewnym momencie założysz sobie agencję, która będzie zatrudniała inne osoby i będziesz się mógł skalować. Albo przejdziesz do konsultingu lub do sprzedaży wiedzy. Czym się różni konsulting od sprzedaży takich typowych kursów? Konsulting to jest przede wszystkim pomaganie innej osobie w tym, aby miała wynik, efekt. Czyli przychodzi do mnie właściciel firmy i mówi mi: słuchaj Adrian, zarabiam sto tysięcy miesięcznie, chcę zarabiać sto trzydzieści do stu czterdziestu tysięcy w ciągu pół roku miesięcznie. Co możemy zrobić? Pokazuje mi swój biznes, ja go sobie analizuję i doradzam tej osobie. Ta osoba wykonuje pewne działania i sprawdzamy, jakie ma efekty. To oczywiście można zastosować tak naprawdę w każdej branży i zazwyczaj consulting jest zróbmy to razem, czyli klient mówi, co robi, co, co ma, ja mówię mu, co trzeba zrobić i klient to robi. Może też być taka forma konsultingu, gdzie dostarczasz tylko mu materiałów i już nic nie konsultujecie. Ale generalnie to jest coś, co już jest bardziej zaawansowane. Trzecia forma to jest sprzedaż kursów, czyli i, i sprzedaż wiedzy. Czyli jeżeli masz jakieś umiejętności, na przykład potrafisz programować, to możesz stworzyć szkołę programowania. Możesz stworzyć kurs, gdzie uczysz kogoś jak programować. Na początek możesz wziąć sobie jedną czy tam dwie osoby, takie króliki doświadczalne i będziesz je uczył programować po to, żeby zobaczyć, z czym mają te osoby problem, z czym sobie nie radzą oraz w jaki sposób ty tym osobom możesz pomóc. I to możesz nagrać i to może być Twój kurs. Taki kurs możesz sprzedawać. Jest to bardzo fajna forma rozwijania biznesu i też bardzo dochodowa. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się, jak ja to robię, link masz pod tym nagraniem, dołącz do mojego bezpłatnego treningu, a pokażę Ci, w jaki sposób rozpocząć sprzedaż wiedzy w internecie. Punkt czwarty. Flipowanie przedmiotów. I jeżeli Ty masz małe pieniądze na inwestycje, powiedzmy te pięćset czy tam tysiąc złotych, to możesz na przykład kupować meble i je flipować, tak? Się flipuje mieszkania, czyli kupujesz stare meble, starasz się odrestaurować i potem sprzedać w wyższej cenie. Flipować można wszystko, można motory flipować. Mój wujek na przykład był fanem e, motorów i kupił sobie taki stary motor, który już tam był klasykiem, odrestaurował go i go sprzedał, tak? I to za bardzo dobre pieniądze. Można też flipować na przykład meble, czyli możesz kupić stare meble, odrestaurować i sprzedać. Flipować można wiele rzeczy. Tak samo jest z samochodami. Kupujesz jakiś samochód, tak, podrasujesz go trochę, podreperujesz i go sprzedajesz. I wiele ludzi na tym zarabia pieniądze.
Niekoniecznie są to jakieś duże pieniądze, ale jeżeli popatrzymy sobie na stopę zwrotu, czyli inwestujemy na przykład pięćset, a wyciągamy osiemset, to jest, to jest bardzo dobra stopa zwrotu, szczególnie jeżeli na przykład zrobimy to w pół roku. I od czegoś trzeba, i od czegoś trzeba zacząć. Wbrew pozorom to nie jest aż takie trudne. Oczywiście dzisiaj wiele osób flipuje na przykład meble, ale jeżeli się na tym znasz, a mam kolegę, którego żona właśnie zajmuje się zawodowo odrestaurowywaniem różnych rzeczy, to są odpowiednie hale, na których przyjeżdżasz, szukasz czegoś, co może być ciekawe dla klienta, kupujesz to naprawdę za grosze, potem to flipujesz i sprzedajesz. I można z tego wyżyć. I to będzie ciekawe na sam początek. Potem oczywiście możesz zwiększać skalę trudności, na przykład flipować samochody, a po czasie na przykład flipować mieszkania, a potem całe kamienice, tak? Albo całe na przykład biurowce. To oczywiście jest tylko kwestia, kwestia skali, ale flipowanie to jest bardzo dobry motyw na to, żeby właśnie szybko pomnażać kapitał. No i punkt piąty, zainwestuj pieniądze w wiedzę. Widzisz, większość osób nie inwestuje w wiedzę, nie chce inwestować w wiedzę, ludzie uważają, że wszystko wiedzą, a w wiedzę inwestują tylko ci, którzy są idiotami. Ja na przykład jestem chyba tym idiotą, ponieważ bardzo dużo pieniędzy zainwestowałem w wiedzę i cały czas bardzo dużo pieniędzy inwestuję w wiedzę. Nawet już nie inwestuję w książki, bo książki to jest swoją drogą, to każdego miesiąca przyjeżdżają do mnie, ale czasami na przykład przychodzę do kogoś, mówię, naucz mnie tej twojej umiejętności, którą masz. Płacę na przykład z góry, nie? I on mówi dziesięć albo piętnaście tysięcy i pokażę Ci, jak na przykład yy, zwiększyć skalę Twoich reklam. Przykładowo, więc daję mu te dziesięć piętnaście tysięcy, bardzo dużo, a on mnie w pół godziny uczy konkretnej umiejętności. I ja mam powtarzalne wyniki. I tak robią najlepsi. Oczywiście na samym początku, jeżeli dopiero zaczynasz, masz niewielkie pieniądze, to może warto jakiś kupić kurs, następnie wdrażać te informacje, bo to, że Ty płacisz za informacje, to jedno, musisz je wdrażać. Tony Robbins powiedział kiedyś, że siedemdziesiąt procent klientów nawet nie otwarło jego kursu. Dlatego ci ludzie nie mają efektów, bo jak mają mieć efekty, skoro nawet nie otworzyli jego kursu? Ludzie po prostu kupują kursy tak, jakby to były, nie wiem, ozdoby. Jeżeli Ty w taki sposób to traktujesz, no to jest to bez sensu inwestycja, ale jeżeli Ty inwestujesz w siebie po to, żeby wykorzystać te informacje w praktyce, to jest to najlepsza inwestycja, która będzie profitowała przez wiele lat. Mam nadzieję, że ten materiał przypadł Ci do gustu. Standardowo proszę Cię o subskrypcję, łapkę w górę, o komentarz. No i teraz zapraszam Cię do moich poprzednich materiałów. Trzymaj się, Adrian Kołodziej.